Ho, ho! I znów zapraszamy go jedną ręczką i drugą rączką. Święty Mikołaju, przybywaj! Co wy opowiadacie, jaki tam Mikołaj?
Mikołaj!
Mikołaj to ma duży brzuch, a ten Mikołaj jest długi i chudy. Nie, no, to, to jakiś przebieraniec jest, mówię wam, na pewno nie Mikołaj.
Nie, Mikołaj.
Skąd się tu wziąłeś, drogi człowieku?
Ja jestem rockowym Mikołajem, wracam z koncertu i mam...
Jak to rockowy Mikołaj? Pierwsze słyszę, że są jakieś rockowe Mikołaj. A, już wiem, dlaczego taki chudy. No bo przecież jak jest rockowy, to na scenie wszystko wytrzęsie, nie?
Tak!
No. No. Będzie trzeba go podtuczyć. Ale nim go podtuczymy, to najpierw rzeczywiście sprawdźmy, czy to taki rockowy Mikołaj. Mówi, że ma instrumenty w worku. Ha, ha, ha.
A ta kołatka się nazywa kastanieta.
Kastanieta. Dobra, ładnie.
Mam tu jeszcze, o, krowi dzwonek,
A dlaczego nazywa się krowi dzwonek? Bo przypomina dzwonki, dzwonek taki jak krówki noszą na szyi. No jak jest w reklamie Milky Way? Niebieska krówka też ma taki wielki dzwonek, prawda?
inne dzwonki,
O, dzwonek świętego Mikołaja! Proszę, nawet nie wiedzieliście, że rockowy Mikołaj ma taki dzwonek jako instrument perkusyjny.
a takie coś. Znacie? A te dzwoneczki, to zobaczcie, one są takie kuleczkowe, się nazywają janczary.
Janczary. Jak jedzie święty Mikołaj, to zawsze słychać, jak tak dzwonią dzwoneczki u jego sali, prawda?
A z dzwoneczków mam tu taki jeszcze.
O! Jak w hotelu.
Gdzie mamy?
Na recepcji.
Przyjdzie zaraz. Tak. Co tu jeszcze jest? O! Taki klocek. Ale jak się go puknie?
Jak hałasuje, jak końskie kopyta, prawda? O.
On nazywa taki chudy. Wziąłem sobie gruszkę, tylko się tu okazało, że nie za bardzo można ją zjeść, bo ona jest do czego innego. Do grzechotania.
No do grzechotania, daj mi, Mikołaju, tę gruszkę. Dobra, przyda mi się. Ja sobie tu robię kolekcję.
O, o, a to co jest?
Wygląda jak rowerowa, tylko że ma trzy, trzy rurki. O, i trzy dźwięki wydobywa.
A no właśnie, mam tu dzisiaj jeszcze trzy instrumenty dęte.
Dęte, proszę. Dęto perkusyjne. Gwizdek.
Zobaczymy, jak gra, co?
A może gwizdek?
O.
No raczej nie gwizdże jak gwizdek. A to?
A może to będzie gwizdek?
E, tam pewnie jakaś rurka.
O, jak gwizdek.
Ja nie gwiżdżę. Ale nie, ale on nie ma dziurek.
Ale ma tu coś wystającego. O.
O, wysuwa się.
Zobaczymy, jak gra.
To taki fleto. Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań. Co za radość, gdy saniami tak można jechać w dal. Gdy pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań. A przed nami i nad nami wiruje tyle gwiazd. Poprzez białe drogi z mrozem zapadł brat. Pędzą nasze sanie, szybkie niby wiatr. Gdy zniką ogrody, las. My wieziemy świerk zielony i śpiewamy tak. Jak pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań. Co za radość, gdy saniami tak można jechać w dal. Gdy pada śnieg, pada dzwonki sań. A przed nami i nad nami wiruje tyle gwiazd. Brawo! Brawo! Mała na wysokości, mała na wysokości, a to pół. Mała na wysokości, a to pół. Na ziemi anioł i ogłosił pędzi. Tylko jest jak życi. Mała na wysokości, mała na wysokości, a to pół. To jest tylko święty Mikołaj.
O nie! Jest też dobro. Jak widać.
Mikołaj, Mikołaj Zorro. A ten Mikołaj Zorro z daleka przyjechał, przez telefon po hiszpańsku do mnie gadał, a teraz mówi po polsku. No.
Tak, przedstawiłem się, zapomniałem, że potrafię też mówić po polsku, bo mój dziadek był z Polski.
A, dziadek z Polski.
Tak.
Bo wiesz, Mikołaju Zorro, nie masz szpady, to się ciebie nie boję.
Tak? No nie mam już, nie mam.
Dobrze, na, na, na worki z prezentami walczysz, nie?
Rozdałem. Tak, tak.
No, no to mogę się do ciebie przysunąć i zapytać, czy ty znasz tylko hiszpańskie na przykład kolendy?
Szczególnie te. E, nie, znam też polskie, mówię po polsku, a kolendy to nawet przed językiem poznałem.
Naprawdę, bo my tutaj śpiewamy.
O, bardzo się cieszę, ja chętnie z wami pośpiewam i chętnie zagram.
Chrystus się rodzi, nas oswobodzić, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, króla króla ogłaszają. Maryja Panna, Maryja Panna, dzieciątko piastuje. I niebo świeci, i ludzie świeci, słono pielęgnuje. Chrystus się rodzi, nas oswobodzić, a
Jezus narodził się, zaprowadź mnie, nie mogę spóźnić się, nie mogę spóźnić się.
Cześć, gwiazdeczko dała się, do Jezusa prowadź mnie. Cześć, gwiazdeczko dała się, do Jezusa prowadź mnie.
Narodził się, Bóg zstąpił na ziemię, narodził się, by uratować mnie. Narodził się i nie zostawił mnie, i nie zostawił mnie.
Cześć, gwiazdeczko dała się, do Jezusa prowadź mnie. Cześć, gwiazdeczko dała się, do Jezusa prowadź mnie.
Śpiewają Józef i Maria, śpiewają śpiewają Gloria, to Gloria, święta historia, święta historia.
I śpiewamy głośno!